Cześć, nazywam się Małgosia Kowalewska-Kawuza, jestem autorką bloga Lady of the House. W ramach projektu z homebook.pl będę inspirowała Was do zmian w Waszych wnętrzach. Zapraszam na pierwszy odcinek. Zaaranżowanie pokoju dla jednego dziecka? Żaden problem. Pokój dla dwójki dzieci w tym samym wieku to również stosunkowo proste zadanie. Jednak pokój, w którym trzeba pogodzić świat przedszkolaka i ucznia, to jest dopiero prawdziwa lekcja kompromisu. Witajcie w pokoju moich chłopców i zobaczcie, jak połączyć dwa światy w jeden. Łóżko piętrowe w pokoju dziecięcym to jest zawsze dobry pomysł. Pozwala zaoszczędzić kilka dobrych metrów, a dodatkowo, jeśli wykorzystamy odrobinę kreatywności, stworzymy doskonałą bazę dziecięcą. Wybierając meble, zdecyduj się na rozwiązania inteligentne, czyli takie, które rosną z Twoim dzieckiem. Pamiętajmy, aby oddzielić strefę zabaw od miejsca do nauki. Tym samym stwórzmy miejsce, które pozwoli na rozwijanie talentów i zainteresowań Twojego dziecka. Dziecko w wieku przedszkolnym przejawia głównie potrzebę zabawy. Wygospodaruj więc przestrzeń przeznaczoną tylko dla niego. Pamiętaj o organizacji i porządku. Urządzając pokój dzieci, pamiętajcie o personalizacji przestrzeni. Niech to wnętrze odpowiada ich aktualnym zainteresowaniom czy ulubionym postaciom z bajek. Miło mi było Was gościć w pokoju moich dzieci. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.